Zobaczcie, co tu jest. Mała koperta, cienka i dostałam ją od Persona Handmade. Cóż to się kryje w środku? A kryje się taka piękna, ładna torebeczka, folióweczka, jakby to określić. I zobaczcie, może zanim tu się zagłębię, powiem Wam, że e, ta dziewczyna małpa persona kropka handmade jest z Instagrama i ona robi przepiękne rękodzieła. Naprawdę prześliczne, e, niedługo sami się o tym przekonacie. I tak żeśmy doszły do wniosku, że ja czytam książki, ona robi rękodzieła, więc może coś fajnego by wymyśliła i dla mnie. I zaraz się przekonamy, co wymyśliła właśnie dla mnie. O, patrzcie, mam zakładkę, ale czad. Zobaczcie. Mam zakładkę do książki. Jakie super ciasteczko. Co tu mamy? Kitka. A zobaczcie, ja wam przybliżę. Patrzcie, ona to wszystko szyje ręcznie. Ale mega. Mega, mega coś, naprawdę. Boże, ja to tej dziewczynie naprawdę współczuję, czy ją palce nie bolą. Wszystko widzicie? Chcę wam przybliżyć, a zanim wam wszystko opowiem, to chcę, żebyście właśnie najpierw zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Wszyściusieńko to jest ręcznie zrobione, widzicie? Po najmniejszym kawałeczku wszystko. I to jest misiu, ale czad misio. No i coś cudownego, co zacznę teraz używać. Zobaczcie. Mega boska zakładka misiowa. No po prostu czad. Przydałaby się jeszcze w niebieskim kolorze. Ale okej. Zaraz sprawdzimy, jak to wszystko można przetestować. Do testu sobie akurat wzięłam książkę, którą miałam pod ręką. Akurat mój patronat w sieci kłamstw Agnieszki Baron. I zaraz zobaczymy, jak to się będzie wszystko prezentowało. Jak to będzie wyglądało. Ale super, zobaczcie. Książka, nie wygniecie się. No i super misio, no nic tylko, nic dodać, nic ująć. Po prostu czad. Ale sprawdźmy następne. Tutaj, widzicie, mamy takie małe otworki. Matko, czemu ja nie wzięłam statywu, bym sobie pomogła ręką. Poczekajcie. O, tu jest taki dzióbeczek. I dzióbeczek zakładamy sobie. O, cicho, ja to za dużo wzięłam. O, tadam. Patrzcie, pasuje po prostu idealnie, widzicie? Nawet nie ma zamiaru spaść. Ale dobrze, żeby nie było, że na cienkiej nie próbuję. Otwórzmy sobie, ok, noga pomóż mi. Weźmiemy teraz na przykład kotka. Tak, teraz mamuśka otwórz kotka.
I założymy za karteczkę. Wiem, że to łamacznie wygląda, ale słuchajcie, zobaczcie. Tadam! No i mamy kicia. Otwieramy książeczkę, gdzie skończyliśmy czytać. No tu. I kotek nam nie wylatuje. Kotek trzyma. Widzicie? Może się minimalnie wysunąć, ale jest po prostu coś cudownego, coś wspaniałego. Sprawdźmy kolejne. Sprawdźmy misia. Misiu jest dużo grubszy. Zaraz zobaczymy, jak się będzie prezentował nasz misiu. Ok, wkładamy sobie. A, karteczka mi wyleciała, ok. <laughs> O, tak się prezentuje nasz piękny misiu zakładkowy. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Tu skończyłam czytać. No powiedzcie, czy to nie jest coś wspaniałego, coś pięknego. Mi się to strasznie mega podoba. Ja na pewno będę to używała, no nie idzie inaczej. Super, ta żabka jest śliczna, ale ten misiu, ja to się w tym misiu zakochałam. Lisek z czymś mi się kojarzy, ale nie powiem. No i czad. Jeszcze kotek. Zobaczcie. Także sprawdźcie sobie, kto ma Instagrama. Zapraszam. Małpa persona kropka handmade. Ta dziewczyna naprawdę robi mega, mega wielkie rzeczy. I słuchajcie, jeżeli zajrzycie do niej niebawem i słuchajcie, jeżeli chcecie mieć właśnie u tej dziewczyny rabacik dziesięć procent, to zakupcie u niej jakąś rzecz, ale z hasłem Przyroda z książką i automatycznie dostaniecie rabacik dziesięcioprocentowy. Także zaglądajcie, patrzcie, a ja oczywiście, no co, biorę się za czytanie i zakładkowanie moich pięknych stron. No coś mega, dla mnie mega, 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 mega i jeszcze raz mega. Takie fajne pomysły ta dziewczyna wpada, że nie macie pojęcia. W ogóle na dzień babci, na dzień dziadka, jakie super zrobiła ramki. Wszystko ona robi ręcznie sama. Nie maszyną, nie niczym, tylko sama z własnej głowy. Po prostu coś wspaniałego. Może następnym razem powiem Wam o niej coś więcej, ale czad. No przyznajcie sami, po prostu czad. A ta dziewczyna będzie miała takie zielone kółeczko na Instagramie, żebyście nie musieli szukać gdzie indziej. Okej, to ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie, przyroda z książką, macie rabacik. Ciao, ciao!